Idę po zamarzniętym jeziorze, ale faza. Ciekawe, czy gdzieś żółty śnieg jest tutaj, wiesz.
No, no.
Można piwko? Na zeszyt?
O kurde, jakiś typ, ty, ja mam jakąś animację.
It's not safe here. You're running out of time.
Jakiś obóz tu znalazłem, ale...
O, dobra. Struty.
No, jakieś malunki naścienne tu są.
Z epoki Anunnaki.
Złoty pociąg.
O, kom bursztynowa komnata, ty.
Gdzieś tu pod Wałbrzychem jesteśmy.
No statek jakiś kosmiczny chyba.
No, no.
Ty, ja podniosłem jakiś człowieku, nie wiem co to jest. Artefakt. To jest jakiś człowieku artefakt, ty.
No. Tak.
Śnieg jest, zima.
No.
Ale bania.
Nie no, na mapie ja już nic nie widzę.
To dawaj człowieku na sanki gdzieś zaraz, bo jakieś jabłuszko.
Nie wiem. Trzeba te jaskinie chyba chodzić, sprawdzać wszystkie. Co, jedziemy do tego niebieskiego bunkru zobaczyć? Te drzwi? Czy tam je otworzymy? Bo tam mamy po jakieś kartę jedną.
A, do tego pierwszego tam.
No, no, no.
A, no dobra, dobra, no, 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 no masz rację, właśnie. To ale fajnie, fajnie, że zima. Nieźle.
No.
To może, a może jakoś schodzi, patrz. Nie, a nie jest coś na przykład, że nam będzie schodzić, że nam jest zimno?
Nie, my chyba mamy to wyłączone.
Aha, aha. A jest, you are cold, use sticks to build fire, a jednak jest nam zimno.
A no, no, no.
To białe tam, to, to, to białe, co tam narasta, to pewnie jest zimno, nie?
Może być.
Ciekawe, czy gdzieś żółty śnieg jest tutaj, wiesz.
No, no. Dobre by to było. O, działa.
Tak? O, to grubo.
No.
Ale fajnie deszcz, krople deszczu na giwerze zostały nawet, wiesz.
No, spoko.
Śniegu, nie? I klub nocny.
No, siłka. Bardziej. Tu jest, o, bar. Tu jest klub nocny. No i nie działają te drzwi. No chyba, że tu znajdziemy kartę. Tam jeszcze jakieś drzwi są na kod. O, gitara, patrz.
To wzmacniacza chyba nie ma. O, może...
Można, można nią bić, ty.
<laughs> Dobra, dobra. Można piwko? Na zeszyt?
Tak.
Kończyły mi się środki.
Ale hajsu, pa. Nie zdążyli wydać, nie?
No.
To nie bierzesz tej gitary?
Wziąłem ją. To ona twoja jest.
A, to ja też biorę. To...
Kolejna jakaś ulotka. Ale tu sianka leży. O.
Siana.
No. To ją, jaką ma gitarę wsadzoną do mordy. Ty. Coś prominentni ludzie się tu bawili.
Nie byle kto. Ja pierdzielę, mu ktoś gitarę w... A czemu aż tak potraktował go brutalnie, ty?
Widocznie kiepsko grał. O, jakaś mapa.
Widocznie...
Znalazłem jakąś mapę.
Widocznie komuś pieniądze wisiał.
O, i tu są zaznaczone jakieś inne bunkry.
Ty chłopie, patrz ile tu jest siana. Widziałeś całe?
No, wiem, wiem, wiem. No, mówiłem ci przecież.
Hmm. Hmm. Oj, aha.
Ciekawe, czy nam doda to
Helipad.
yy, do mapy.
Airport. Ty, airport jest, ale bania. Presidential bunkier. O kurde, V I P, ostro.
No.
Ty no grubo, grubo.
O kurde, jakiś typ. Ty, ja mam jakąś animację, kurde. Jakiś typ zastrzelił kogoś.
No.
O, jaki ty, jaką rękę ma.
It's not safe here. You're running out of time. It's gonna happen again. You have to leave.
No. Zerwał się.
To czekaj, to nie, to nie idziemy za nim, bo to coś się będzie działo fabularnie. Chodź, wrócimy tam jeszcze, bo może coś znajdziemy.
Grubo.
No i czekaj, jakim cudem my wyszliśmy z tej samej jaskini? Jak tu jest... To nie jest nasz Melex, co nie?
Nie, to jest jakieś inne miejsce, no.
No. No i dobra, ale teraz... No ten bunkier nowy nam się poświetlił. Jedziemy do niego?
No można.
Pa, ona tu idzie, pa.
A no, ojej, to na pewno musi być zimno, ty. A jakbyś trzeba ją potrącić.
O.
Ciekawe, czy jezioro jest za...
O, czekaj, jakaś flara.
O. Jelonki, ty.
No właśnie chcę go upolować.
Ale, ty, ale czym?
Helikopter, no z kuszy. Leży tutaj jeden. O, dostał. No i dobrze, będzie świeże mięso.
Idę po zamarzniętym jeziorze, ale faza.
O kurde, ty, jakiś Francuz mnie tu przeatakował. Gdzie ty jesteś?
Dostał.
No dobrze. O, jaki ten!
A co tu jest?
Z tego ile byłoby jedzenia. Ty, próbuję go ubić.
No ja też.
Dostał na łeb. O.
Skurujemy chama. Skóra jakaś. Dwie skóry, ale nie dostałem jedzenia mięsa. A nie, jest mięso, leży na tym, osobno, dobra.
To już nawet nie, nie...
Ile mięcha z niego? No ja też nawet nie mogę.
A już nawet nie mogę...
Czekaj, zjem to, co mam, to będę...
Ty, chodzi tam jakiś frajer.
Świeżego sobie zjem.
Biegnie na ciebie, Orient. Dostał.
Czemu oni wszyscy na mnie biegają?
Dobij go.
No nie mam czym na razie jeszcze. Muszę przeładować.
Ty, biega ktoś jeszcze. Mówię ci, że mogą być bączki, dobre. O, dobre, ty. Na ręcznym, ty. <laughs> Ostro. Dobra, ty, dobra, bo ja mam lokomocyjną chorobę, ty.
Bo już się w głowie kręci, ty.
O.
Obóz tych chamów, ty, po jakie duże dziki, ty. I on będzie pewnie w tym obozie, co? Próbujemy ich rozmontować tu?
Chłopiec z shotguna, easy.
No i dobra. To czekaj, ja mam gdzieś tu shotguna. Nie wiem, ile mam amunicji, przeładuję w każdym bądź razie. Kurde, trochę ich tu jest, ty.
Małżeństwo jakieś.
Jest ich tu trochę.
O, o.
Ja biorę tych dużych. O, na strzała, ty. A ten jeden ucieka, ty.
Ole w plecy dostał. Oj, tu można na ich tronie sobie usiąść.
Ale... No można, możesz co odpocząć.
Nie, jeszcze jeden jest.
Tu w skrzy...
Jeszcze jeden biega.
skrzynkach będziesz miał jakieś zapatrzenie. O, jaki duży. Ten z maską.
O, ale wpadł.
No bez kitu. Pouciekali teraz już.
Ale będzie więcej, bo ja...
Tu jak to jest... O, orzeł zabrał głowę typa, ty.
A?
No, odstrzeliłem typowi głowę i orzeł tu przypłynął, przypłynął, przyleciał i go zabił. Dobra, bo tu w tych skrzyniach jest zaopatrzenie.
To jest ta, ta, jest ta kobieta, ty, ale z nią może...
Jest, no widziałem.
Pa, ona w rzeczce się kąpie, pa. No i czemu nic nie da rady z nią zagadać?
No chyba nie. Jest samolot jakiś rozbity. Tutaj skrzynie, walizki.
Aha, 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 no. Bijamy tu?
O, strój pilota. Kurtka skórzana jakaś. Sianko. Coś w samolocie jest? Nie ma nic. Kurde, jaka banda cała, pa.
Jeden. Dwie. A, aha.
No tu ile typa. No, bo ja widzę, że oni biegają szybciej niż my tym Meleksem jeździmy.
Kurde, już źle pojechałem.
Nie, dobrze.
Nie, nie, musimy jechać tu takim przesmykiem między górami. Widzisz? Na mapie.
No, ty, co jest?
O, uderzył cię.
Ty!
Wypadłeś z busa? Wypadłeś z busa?
No, zabił mnie jednym strzałem.
O kurde, dobra, to zaraz gdzieś po ciebie przyjadę.
Ale bzdura.
O, tu znowu coś będzie do wykopania. Chyba.
Tu grobów pełno jest, ty.
O, wiem, wiem, widzę, ale... O, no, faktycznie. Ty, cała ścieżka grobów, pa.
Tak, tak.
Ostro. Dobra, to ja idę po tą lotnię. Jakiś obóz tu znalazłem, ale...
O, dobra. I on sam mi doleci, tak? Nie przyspiesza mi.
Ale czy ja chcę w nim lądować? Nie, nie, sam leci. Jakiś domek nad jeziorem widzę.
Nie, o. Ty, ostro.
Ale słońce razi.
Bania.
No bania, nie? No nie mogę się za siebie obrócić, tym zobaczył gdzie... Ale to ja i tak cię jeszcze nie będę widział chyba.
Ale ja, za to, ja widzę ciebie, nie? Ja lecę za tobą.
Dobra.
Ostro.
A ja już tu się do lądowania przymierzam.
Tak? A gdzie ty tam, co tam, żeś wyczaił coś, czy...
No przy tej jaskini, co mówiliśmy o niej.
Aha, dobra, dobra. A to jezioro jest zamarznięte, czy nie?
Ta. Jest, no.
To może na tym jeziorze da radę wylądować, czy...
To dawaj. Ale ty daleko gdzieś jesteś chyba.
Ja, no ja już ciebie widzę, ty gdzieś tam chodzisz po tym jeziorze, tak?
No, no, no.
Ostro ty. Grubo ty.
Jesteś? No i dobra. Dawaj, idziemy do jaskini. Zobaczymy, co to za jaskinia i co nas tam czeka tym.
Dobra. Poletuj.
No, jakieś malunki naścienne tu są. Tam w innej jaskini też były.
Może ten, jeszcze z epoki Anunnaki.
Może.
Su- Sumerowie.
O, może być ich wielu. Albo po prostu szaraki.
<laughs> Ty, są te małe frajery, ty. Czekaj.
No, widzę.
Ktoś tu jeden poszedł, ty, gdzie on jest?
Jeden zaklinował się tu między skałami, gdy dojechałem, ale jeszcze gdzieś tu jest.
O nie!
O, ale go sponiewierało. O, jakiś ty złoty budynek, jakaś świątynia chyba. Czy budynek, no, jakieś złote runo.
To jest jak Anunnaki, ty.
No. Bez kitu, co my tu znajdziemy? Jakiś ty złoty pociąg.
O, kom, bursztynowa komnata, ty.
Gdzieś tu pod Wałbrzychem jesteśmy.
<laughs> O, ale tu mogli wylądować jakieś, jakieś Anunnaki kiedyś albo coś, ty.
O.
Bo Sumerowie, wiesz.
Widzę światełko na końcu tunelu.
To chyba
Nurkować trzeba, no.
jakieś rury, ty, kanalizacyjne.
Ta. A kanalizacyjne rury Anunnakich.
Tak. To mógł rozbić ileś tam lat temu jakiś statek i wiesz, ktoś na tym wszystkim zbudował bazę i...
No, jest tu coś, coś się dzieje tu przykrego. A czekaj, bo jeszcze tam wzdłuż pójdę.
Ty, no statek jakiś kosmiczny chyba.
No, no, chyba tak.
Poczekaj, ja sobie wezmę, gdzie, gdzie, gdzie ja mam ten karabin? Chociaż, żebym miał.
Ale tu jak jest taki prąd, to my tu pewnie zginiemy.
Ty, no i pa, są kosmici.
Myślę, że trzeba gdzieś spróbować wyłączyć najpierw te, ten prąd.
Ostro.
No.
Ostro, ty.
No.
Jak ty żeś tam do góry wszedł?
No, no, no.
Ty, tu da radę wejść, patrz, rozbić to.
Do statku?
No.
A jest drzwi można otworzyć?
No.
No spoko. Kurde, to idę, ale ja tu chciałem, pomyślałem, że zginiemy, tu tak tam piorun nas uderzy w ten statek, a my w środku.
Chłopie, idę za sterami zaraz będę, ty. Odlatujemy czy zostajemy na planecie Ziemia?
No.
Ty, ja tu coś pod... Ty, ja podniosłem jakiś człowieku, nie wiem co to jest. Artefakt. To jest jakiś człowieku artefakt, ty.
No. Ta.
To lina jest.
Jest.
Wybijamy stąd?
No ta.
Nie, bo to się tyle męczyliśmy, żeby stąd nie wyjść teraz.
Gdzie my wyjdziemy teraz?
Nie wiem teraz gdzie iść.
To, czekaj, taki był tunel, taki ten złoty jakiś? Nie? Czy to...
To tam przyszliśmy teraz z niego.
Tak?
No ja tędy przyszedłem teraz.
A. No to może jednak gdzieś tu, w prawo może?
No nie wiem, idź zobacz.
Znaczy, bo mi się zaraz skończy, czekaj. A nie, tu jest ślepy.
No tu jest jakieś dobra z liną chyba, czekaj.
Tak?
Znaczy nie, nie wiem czy z liną, ale...
O, i dupa, i co, ja nie mam już teraz latarki, ani nic, ty?
Kurde, tu gdzieś wskoczyłem, tu kolejny artefakt jakiś jest, patrz.
No to wiesz co, dobra, bo ja już gówno widzę, ja nie mam... A, a czekaj, jak jest zapalniczka, czekaj. Jest zap...
O, L.
Jest zapalniczka.
Gdzieś kolejne coś znalazłem, pa, wskoczyłem tutaj na górę jakoś.
Czekaj, ja nie wiem gdzie ty... A, tam, jak ty tam wszedłeś?
Tutaj jest. Wszedłeś?
No, no, co tu jest? Aha. Tak, no ale gdzie iść to? Ach.
Nie mam pojęcia, najgorzej, że nie możemy zapisać gry, to, to już mnie wkurwia, bo to... Kurwa, czemu nie można namiotu rozbić w tej jaskini zajebanej? O, jest, można, o, elegancko.
Tak?
No. Zapisuję grę. Próbujemy kimać? Tutaj? Zobaczymy, co się stanie. Zapisałeś?
Czekaj chwilę, no. Możemy próbować kimać, no.
To zapisz grę i kimamy.
To dawaj, na, na jaki mam, no?